Poniedziałek, trzeci tydzień Adwentu. Pierwsze czytanie z Księgi Liczb przedstawia nam wyrocznię prorocką, bardzo dziwną, bo prorok Balaam nie jest Izraelitą, nie jest Żydem. Ma jakiś dar widzenia czy odkrywania słów Bożych i Bóg do niego mówi. I nawet jeśli Balak chce mu zapłacić, żeby on przeklinał, mówił źle na temat narodu wybranego, to jednak on nie jest w stanie, nie jest w stanie, ma na tyle sumienie otwarte na działanie Pana Boga, że nie jest w stanie mówić przeciwko Żydom. Co więcej, mówi wspaniałą wyrocznię na temat gwiazdy, która wschodzi z Jakuba. Zapowiada coś niesamowitego, o czym on doskonale nie wie i jeszcze nie wiedzą ci, którzy, którzy idą wtedy z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej, ale wiemy już my, którzy poznaliśmy tą gwiazdę, którą jest Jezus Chrystus. Natomiast ta postać Balaama jest o tyle ważna, że ona nam pokazuje, że również człowiek poganin, również człowiek niewierzący, również człowiek, który wydaje się, że nie powinien, czy nie umie, albo nie ma takiej możliwości, to jednak on może słuchać Pana Boga i może robić dobre rzeczy i może, może być moralnie nieraz nawet lepszym od tych, którzy są wybrani, którzy są wierzący. Chodzi o to, żebyśmy oczywiście nie deprecjonowali wiary, żebyśmy nie mówili, że, że wiara jest nieważna, najważniejsza jest dobroć, ale żebyśmy jednak też mówili, że, że jest bardzo dużo ludzi wierzących i bardzo dużo ludzi poza Kościołem, przez których mówi Pan Bóg i którzy naprawdę wiele rzeczy robią dobrych. Ojcowie Kościoła mieli taki dobry zwyczaj szukać u filozofów, szukać u twórców pogańskich jakichś źródeł prawdy, czegoś, co by miało związek z Ewangelią. Nie potępiać ich z góry, bo wiadomo, że nie podzielali tej samej wiary, wiadomo, że moralnie się, się źle prowadzili, ale, ale potrafili jakieś takie rzeczy powiedzieć, które, które były prawdziwe, które były prawdziwe. Człowiek niewierzący, człowiek poza Kościołem, człowiek poganin może mówić rzeczy prawdziwe, może robić rzeczy piękne i umieć wychwycić te rzeczy, te słowa, to też jest jeden z takich, takich darów chrześcijaństwa. Psalm mówi: naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Czemu modli się psalmista o to, żeby Pan Bóg nas nauczył chodzić Jego ścieżkami? Kiedy nie umiemy chodzić? Wtedy, kiedy jesteśmy mali, kiedy naprawdę mamy niespełna roczek, kiedy człapiemy i przewracamy się zbyt często. To pokazuje, że, że my możemy być bardzo, bardzo niedojrzali, jeśli chodzi o wiarę. Można mieć sześćdziesiąt lat i, i mieć taką mentalność, że, czy intelekt, że człowiek wie, że to jest człowiek niepełnosprawny. Można mieć wierze sześćdziesiąt lat i jednak być jakimś takim duchowo niepełnosprawnym, takim przewracającym się, można powiedzieć, na każdym kroku. Więc mówię: Panie Boże, chcę doróść, proszę Cię, naucz mnie, żebym chodził Twoimi ścieżkami, a nie tylko się popychał, potykał. Ale może być też tak, że chodzi o takie nauczenie, jak jest nauczenie w górach, spinaczka.
Że to jest, że to są naprawdę Himalaje duchowości, że ja umiem normalnie chodzić, ale nie umiem sobie poradzić w sytuacjach, które są ponad moje siły, które są ekstremalne, które są jak sytuacja Hioba, jak sytuacja Jezusa w Getsemani. Więc to też może być taka prośba nie tyle o dojrzałość duchową, dlatego że jestem totalnym dzieckiem, ale prośba o to, żebym sobie poradził w sytuacjach trudnych. Bo normalnie sobie radzę, normalnie funkcjonuję, normalnie jestem wierzącym, normalnie kocham Boga i bliźniego, ale nie umiem funkcjonować w sytuacjach ekstremalnych, dlatego proszę Pana Boga, naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Ewangelia pokazuje świetny przykład tego, jak bardzo ważna jest apologetyka, obrona wiary, obrona, umiejętność dyskusji z tymi, którzy nam cokolwiek zarzucają. Otóż pytają Jezusa, żeby On uwiarygodnił swoją działalność, żeby jakby przedstawił dowody na to, że On rzeczywiście pochodzi od Pana Boga. Jezus mówi, no to wy, wy, wy pierwsze uwiary, uwiarygodnijcie sprawę Jana Chrzciciela. Czy wy chcecie wiedzieć na mój temat? A, a ciekawe, co wy wiecie na temat Jana Chrzciciela. Czy jego chrzest był z nieba, czy, czy od ludzi? Ewangelia świetnie pokazuje, że oni kalkulują, no, jak, jak się przyznają, że, że z nieba, to im zarzuci, że dlaczego w takim razie nie uwierzyli Janowi Chrzcicielowi. A jeśli powiedzą, że Jan Chrzciciel naprawdę nie był od Pana Boga, to ich ludzie zjedzą, bo doskonale ludzie traktują jednak Jana Chrzciciela jako proroka. Człowiek, który żyje prawdą, nie boi się dyskutować. Człowiek, który żyje prawdą, nie boi się szukać argumentów. Tylko ludzie, którzy kłamią, którzy kombinują, no oni, oni no, nie potrafią sobie poradzić i sobie nie potrafili poradzić z Jezusem Chrystusem. Nie potrafili sobie poradzić z Jezusem Chrystusem. W tej scenie jest jakaś taka, jest jakaś takie wezwanie do, do prawdy, żeby w życiu nie kombinować, no bo oni kombinują, są bardziej dyplomatami niż ludźmi, którzy szukają prawdy. Ale też jest jakieś wezwanie w tej Ewangelii do tego, żebyśmy się umieli dyskutować, umieli rozmawiać, bo bardzo często nie umiemy, nie potrafimy. Nie potrafimy się bronić, może dlatego, że nas całe życie chwalono albo lata chwalono i człowiek potem nie wie, jak się zachować, kiedy ktoś cię zruga. Szalenie ważną rzeczą jest ta umiejętność dyskusji, umiejętność rozmawiania, umiejętność szukania, szukania argumentów. To jest też coś w życiu, czego się musimy jeszcze naprawdę, jeszcze bardzo wiele i lepiej nauczyć. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.